Hej, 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 oj, coś tam, o, dobra, teraz będzie lepiej. Cześć kochani moi, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Ja przychodzę dzisiaj do was z losowaniem na pudełko. Oprócz losowania na pudełko jeszcze będę miała losowanie e, drugiej nagrody. Mam tutaj Grzesia, Justynkę i Monikę mm, za największą ilość słów w zdrapce, czyli to jest dziesięć. E, bo jeżeli by były jeszcze dwie osoby, tak jak myślałam, że są, to po prostu rozdzieliłabym tą nagrodę na pół, e, byłoby fajnie, no ale zgubiłam jedno słowo, wy znaleźliście, za co bardzo wam serdecznie dziękuję. W ogóle wszystkim dziękuję e, za, za pomaganie mi w znajdywaniu tych omijaków, no bo no trochę mi ich się tam porobiło. Mm, dlatego właśnie u Grzesia też było dziesięć słów, a nie dziewięć. I trzeba zrobić losowanie. Tutaj mam y, losiki na pudełko przygotowane, a tutaj mam y, kartkę i już Wam mówię. I to jest tak. Największą przewagę w losikach ma oczywiście Izunia, czyli Ibel, jedenaście losów. I zacznę od początku. Martinka z kanału Mari Mari dwa losy, Monika S cztery losy, Good Luck jeden los, Drapko Misia pięć losów, Ola Z dwa losy, potem była Iza z jedenastoma, Gosia G trzy losy, Niula ze Szczecina osiem losów. To do pewnego czasu, jak się wzięło udział, to były losy. Tak jak właśnie Ania miała bardzo dużo zdrapek, tylko ta reszta zdrapek była już y, po tym czasie na losy. Dlatego Ania ma tylko osiem losów, <clears throat> a nie więcej. Asystent, czyli Grzesiek, ma dwa losy, Ola Roxy dwa losy, Justyśka K cztery losy, Wandzia nasza jeden losik, Moni się drapie jeden losik też na kanał Moni serdecznie zapraszam, Szaleństwo Gier do Sebastiana na kanał również serdecznie zapraszam, jeden losik i nasza kochana Wicka Patty jeden losik. Także tak się przedstawia, to wszystko ja sobie wypisałam. Tutaj mamy D T, no trzeba to pomiąchać, pomiąchać, co wyskoczy, to wyskoczy. Powiem Wam, że się naskładałam tych karteczek, z tym bardziej z takimi pazurami, gdzie no, no nie ukrywajmy, one są mega długie. Tu już mi się coś popsuło, ale to się wcale nie dziwię, bo teraz pójdę, to koniecznie muszę je skrócić, bo już są za długie i przeszkadzają w funkcjonowaniu. <laughs> Zobaczymy. Ja to bym chciała, żeby ktoś nam po prostu wyskoczył. Mamy jeden wyskoczony. Trzymam za wszystkich mocno, mocno kciuki, bo mi to bez różnicy do kogo <laughs> wyślę, więc to teraz wytrzymajcie kciuki, żebyście to byli wy. Ja jeszcze nie odsłaniam, nie pokazuję. Dobra. I, a jeszcze mamy y, ten, wymiankę dla was, także zostańcie po losowaniu. I tutaj mamy łomatko, Niula ze Szczecina. <laughs> No widzisz, Aniu, udało ci się wygrać pudełko. E, także e, paczkomat, tylko paczkomat wchodzi w grę, ale to będziemy się musiały dogadać, e, bo pudełko najłatwiej będzie wysłać paczkomatem. Serdecznie Ci, Aniu, gratuluję. No i jeszcze może, że tyle było uczestników. Wylosujemy z tego jedną osóbkę, która e, dostanie ode mnie zdrapeczki za trzydzieści złotych. Dlaczego nie? Słuchajcie, fajnie, fajnie. Też niech samo się wylosuje. Niech samo wypadnie, żebyście nie powiedzieli, że tylko jedna osoba była wypisana. Wypadaj. Jej! <laughs> I zdrapeczki za trzydzieści złotych wygrywa Ola Z. Także y, Olcia, odezwij się do mnie y, z adresem do wysyłki i tutaj od razu mówię, że wysył wysyłać będę albo w poniedziałek, albo we wtorek, y, bo wtedy mam wolne. Także Olcia, gratuluję, wygrywasz taką dodatkową nagrodę z drapeczki za trzydzieści złotych. Odezwij się do mnie, kochana, y, z adresem do wysyłki. Bardzo, bardzo dziękuję za udział, ogromne serducha dla Was y, i odkładam już to na bok, znaczy to na bok, nie, to muszę tak wywalić losiki. Y, o, do ciastek wrzuciłam, a co? Te losiki sobie odłożę, może jeszcze sobie zapiszę, że tu pudełko, tu mix za trzydzieści, pudełko. O, zapisałam, żeby nie było. I teraz sobie wrzucimy Monikę, Justynkę y, i Grzesia. O, i też wymiąchamy, wymiąchamy. I co wyleci, kto wyleci, ten wyleci. O, widzicie? Jakby nie mam problemu z, z podnoszeniem pieniążków czy coś, a... Ale ze zginaniem karteczek z takimi paznokciami już mam. Najbardziej mnie śmieszy, jak y, ludzie się przypierdzielają, że po co mieć takie długie paznokcie? Jak to po co? Żeby się mogli pytać. Jakby uważam, że każdy ma takie paznokcie, jakie chce. Ja troszeczkę żałuję z perspektywy czasu, że ich po prostu nie chciałam bardziej skrócić, no nie? Teraz pójdę... O, czekajcie, krzywo. Dobra, to i tak musi samo wylecieć. Z perspektywy czasu, że ich bardziej nie skróciłam, y, bo się nie spodziewałam, że będzie aż tak ciężko. A... A wiem, że w niedługim czasie będę po prostu musiała skrócić je całkowicie na krótko, więc chcę się nacieszyć, jak tylko się da, bo później będą mi dorabiać te paznokcie, a na razie mam swoje. Kocham moje paznokcie najbardziej na świecie. Serio. Serio. Dobra, mamy trzy osóbki. Ej, to pudełko jest super, naprawdę. Kocham to pudełko. <laughs> Z każdej strony, żeby nie było. Przyspieszymy to losowanie też, żeby nie było. Dobra. I niech sobie ktoś wyskoczy nam tutaj. O, o! Wyskoczył ktoś. <laughs> Chciałam tak przytrzymać, a jeszcze jak się trzyma dobrze. A nie, jednak niedobrze. Dobra, więc nagrodę drugą wygrywa Monika Esz. Monia, serdecznie Ci gratuluję, kochanie. Wygrywasz drugą nagrodę. Odezwij się do mnie oczywiście na Instagrama, bo tam mamy <laughs> kontakt. Tam w razie czego się kontaktowałyśmy, tak nam będzie najłatwiej. Serdecznie gratuluję, druga nagroda ląduje do Ciebie. Także Justynko, Grzesiu, bardzo, bardzo mi przykro, ale serdecznie Was pozdrawiam i ogromne serducha dla Was za typowanie, dla Justynki bardziej, za typowanie y, numerków, bo y, Justynka typowała numerki dla siebie i dla Grzesia. Także Justynka ma celny traf. <laughs> Tutaj Wam jeszcze chciałabym pokazać, że mam te dwie paczki, y, które, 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 które będą na konkursie. I ja sobie tak pomyślałam, pokazuję je Wam, żeby Wam pokazać, żeby Wam powiedzieć. Nie umiem mówić, niedawno wstałam, wybaczcie, że y, będziemy drapać po pięć sztuk, czyli będzie dziesięć odcinków, jakoś tak, nie umiem liczyć.
No tak, pięć i pięć, dziesięć odcinków. Z tym, że będą wpadać odcinki tam losowe zdrapeczki i ja nie będę mówiła na tych pierwszych, czyja zdrapka która. Dopiero na ostatnim odcinku powiem. Wiecie dlaczego? Dlatego, żeby każdy wchodził, dalej oglądał, żeby nie było tak jak, yy, w, tak jak ja chodziłam i patrzyłam na różnych premierach, coś tam, bo ono to na pewno X Y Z już wygrała. U mnie nie będzie wiadomo, kto wygrał, no chyba że będzie wam się chciało wrócić na społeczność i odszukać. <laughs> Czyja to była zdrapeczka. Także informuję was tylko, że nie będę mówić na odcinkach, czyja która zdrapka. Na pierwszych dziewięciu, w dziesiątym dopiero powiem. Także dziękuję serdecznie za wpisywanie się do tych paczuszek. Ja je od razu kupiłam szybciej, bo ta była tylko jedna, więc to musiałam je kupić szybciej. A Zodiak premiera mi fajnie wyszła i ma ładne kolory. Dlatego Zodiak, jakby ktoś pytał. Jeżeli chodzi o liczbę konkursów, no wiecie, jest tego sporo, jestem tego świadoma. Przechodzimy, kochani, słuchajcie, tutaj mamy wszystko rach, ciach, ciach. Yy, przejdziemy sobie do wymianki. Ja zastopuję, zaraz będziemy rozmawiać, bo muszę to losowanie przyspieszyć. Dobrze, wróciłam do was. O, tutaj obrusik widać. <laughs> E, tutaj wymiana z widzką Gosią G. Bardzo Ci, Gosiu, dziękuję. Yy, w wymianie ode mnie, już zapomniałam, na pięćdziesiąt złotych jest wymiana. Gosia miała chyba pięćdziesiąt pięć, jak się nie mylę. Więc to jest super wynik. Bardzo się cieszę. Zobaczymy, co ja mam, co ja tam trafię w tej wymianie. Nawet jak będą same pustaki, niczym się, Gosiu, nie przejmuj, bo tu nie o wygrane chodzi, a po prostu e, o takie wymianki, bo to jest fajna sprawa. Ja naprawdę lubię się wymieniać. Dawno u mnie żadnej wymianki nie było, a jak Gosia tak już, wiecie, zaproponowała, super, byłam na tak. <laughs> Także od Gosi dostałam perfumetkę z Persifki. Persifki to super pachną, wszystkie kolory. Uwielbiam, ale wiecie, perfumy z Avonu ja naprawdę uwielbiam, a mam takie jedne, co każdy chodzi tak, tak niucha. <laughs> Nie wiem, jak inaczej wam to zademonstrować, ale ładne, ale ładne. No, ale nawet teraz wam nie potrafię powiedzieć nazwy, bo każdy się pyta o nazwę, ja nigdy nie wiem, ale są takie w takim diamenciku i one są różowe, czy tam fioletowe, no nieważne, no piękne są, piękne, także ja jestem tym, tą fanką z perfum Avonowskich. Tutaj mam gorzka o smaku tiramisu, czekoladę, bardzo, bardzo dziękuję. Od razu kładę do słodyczowego pudełka tutaj, takie, takie naczynie. I zobaczymy zdrapki, ja już tam coś tam naddrapam. O, jeszcze mam pocztóweczkę na pamiątkę, za którą bardzo, bardzo serdecznie dziękuję. Pozdrowienia z Rzeszowa. Mm. Dla super babeczki Gosia G, dla Natko drapiemy. I zobaczcie, kwiatki, serduszka. Nie no, to jest słodkie. <laughs> Gosiu, ty też jesteś super babeczka, bardzo, bardzo ci dziękuję. Ale tak z Rzeszowa? Może Gosia pewnie była w Rzeszowie, bo Gosia nie jest z Rzeszowa. A Gosia bardzo dużo jeździ i podróżuje. Także bardzo dziękuję. Kolejna na pamiątkę z Rzeszowa myślę, że nie mam takiej. Dlatego super, super. I tutaj mamy zdrapeczki też za pięćdziesiąt złotych. Znaczy, no nie, nie do końca. Bo tu mamy tak, chyba, czekajcie. Krzyżówka za dziesięć, X X L to jest dyszka. Tu mamy dwadzieścia, tu mamy trzydzieści, tu mamy czterdzieści, tutaj mamy pięćdziesiąt, pięćdziesiąt pięć. Gosia wsadziła mi do wymianki pewniaka. Już wydrapanego, piątka jest, z numerkiem jedenastym, więc wiecie. Bardzo Ci, Gosiu, dziękuję.
O Jezu, moje gardło, przepraszam. Bardzo Ci dziękuję. Czyli zobaczcie, no już jest, już jest wygrana, reszta się nie liczy. I mam tutaj takie zdrapeczki, no widzicie, pięćset w banku, Neon Cash, Green Money, no i linię, linię i krzyżówkę. Powiem Wam, że naddrapywałam to, krzyżówka poszła mi mega szybko. To już chyba ta wprawa, myślę, po, po takim czasie. Tylko nie wiem, gdzie wsadziłam mój drapak do krzyżówek. I muszę tym, a tym to widzicie, takie coś się robi. Dlatego tak, ja to muszę przybliżyć, żebyście na pewno dobrze widzieli. Już do Was wróciłam. Także zaczynam drapanie. Gosiu, raz jeszcze Ci dziękuję. Ogromne serducha dla Ciebie. O tak przybliżyłam, że serducho się teraz nie mieści. I mówię, nawet jak nic tutaj nie będzie, niczym się nie przejmuj, bo to nie o to tu chodzi. Literka A. Nie mogę nagrywać u mojego brata w pokoju, ponieważ on... Yy, w Otylia zdrapałam. Zaczniemy od tego, będzie wygodniej. Ponieważ on zdemontował... Yy, jak się nazywa? Taka półka na klawiaturę, no nie? I on to wyciągnął, a ja na tej półce na klawiaturę zawsze stawiałam tą moją prowizorkę, bo ja z Żyrardowa nie przywożę statywu, bo jeszcze bym zapomniała tam zabrać, a tam najwięcej rzeczy nagrywam. Także wiecie. <laughs> No, co jeszcze bym wam chciała powiedzieć? A, że wiem, że jest bardzo dużo konkursów na YouTubie. Praktycznie, no może nie każdy, ale większość kanałów te konkursy robi. Tym bardziej chciałabym wam podziękować przeogromnie za tak liczny udział u mnie na kanale. Jeżeli chodzi o rezerwacje i o wpłaty, to tak, jeżeli do piętnastego, czyli do połowy miesiąca, rezerwacje nie zostaną opłacone, no to po prostu będę zwalniała te numerki jako na wolne. Dlaczego? Ja wiem, że większość ma wypłaty do dziesiątego, no nie? Tak samo na przykład jak ja. Więc absolutnie nie mam nic przeciwko, żeby y, ktoś mi przelał tam dziesiątego, jedenastego. No ale niektórzy, tak jak, tak jak kiedyś moja mama, mie, mają do piętnastego, bo moja mama dawno temu miała do piętnastego wypłatę. Więc postanowiłam, że będę czekać do piętnastego, bo w razie jak ktoś ma też piętnastego, to będzie mógł wpłacić piętnastego, no nie? Jakby ja jestem bardzo ugodową osobą. Yy, nie raz, nie dwa było tak, że na przykład o, u Justynki z Drapkomisi, czy u Ani Niula ze Szczecina wzięłam udział, mówię, mogłabyś mi zarezerwować proszę, a ja ci z wypłatą przeleję, i dziewczyny mi rezerwowały, a ja tylko dostawałam wypłatę i przelewałam y, pieniążki, tak? Bo ja jestem tego zdania, że nigdy nie wiesz, co ci w życiu wypadnie i zawsze trzeba mieć te bodajże trzy stówki przed samą wypłatą, dwie, żeby w razie czego mieć. Bo kiedyś mi się to sprawdziło, że ja, o Jezu, ja kiedyś nosiłam pieniądze w Pokrowcu, no nie no, w Pokrowcu to na, na bilet dwie dychy, to się nie liczy. No ale, no dobra, powiedzmy, że się liczy, no nie? I na przykład mnie okradli. I dzięki temu, że miałam te dwie dychy, mogłam wrócić do domu, bo miałam na ten bilet. A, a portfel straciłam. No to, to wiecie. Trzeba być, ja, ja to już wiecie. Jak się mówi, przezorny, ubezpieczony, coś tam, co, jakieś takie przysłowie jest, ale ja tam w przysłowiach to się nie znam. Nieczęsto używam.
Literka K. No nie, no nie wiem, gdzie jest mój drapak, serio. <clears throat> Gdzieś na pewno jest. Znaczy, można y, spiskować, tak? Bo ja to bym podejrzewała, że mój drapak to już miał tak dosyć krzyżówek, że po prostu uciekł. Wyprowadził się. No ale listu żadnego nie ma pożegnalnego. No, ale o, co wam jeszcze powiem? Yy, Monika z kanału Zdrapki Moni, ja Moniki kanał oznaczę yy, wam oczywiście w opisie, zajrzyjcie do Moni. Yy, robi teraz konkurs z całą paczką krzyżówek. Jakby nic tak nie cieszy jak krzywda ludzka, przepraszam Monia, <laughs> ale wiem, że trzy paczki krzyżówek to jest bardzo dużo drapania. Yy, I jeżeli właśnie Monia nie zdobędzie chętnych na tą trzecią paczkę, to będzie chciała ją wycofać. Także wpadajcie, może będziecie chcieli się załapać. Jedna zdrapeczka to jest dziesięć złotych, więc wcale nie tak dużo. Fajna zabawa, można wygrać. Ja osobiście też biorę udział. I postawiłam na takie numerki, na które bym nie postawiła, bo jeżeli stawiam na swoje numerki, to jakoś tak nie wiem. Wiatr w oczy. <laughs> Jakoś tak się mija. I ten, wiecie, no też chodzi, mi chodzi o zabawę, wiadomo, ale stwierdziłam, że zobaczymy, jak to będzie, jak postawię na, oj, sorki, jak postawię na numerki, na które bym nie postawiła. Czy uda mi się y, tymi numerkami, wiecie, bodajże wytypować mniej zero, no nie? Już nie chodzi o wygrane. <laughs> Liczy się zabawa. To jest bardzo fajne. I też fajne jest to, że właśnie y, kanały ze sobą współpracują, w sensie pomagają sobie. Tutaj u, że jak jeden kanał ma udział, a drugi kanał u niego weźmie, to ten kanał wróci i weźmie u tego. To jest bardzo, bardzo spoko, naprawdę. Jakby ja jestem na tak. Yy, więc no, zapraszam, zapraszam do Moni. Yy, ja jeszcze sobie wejdę z tej trzeciej paczki, też jedną krzyżówkę zaklepię. I zobaczymy, żeby tylko ta, żeby tylko ta paczka, wiecie, poszła. No drapanie takiej ilości krzyżówek to jest, <laughs> no mówię, no drapak ucieka. Więc jakby coś fajnego. S S S, dobrze, dobrze. Chyba już. Tutaj fajnie, bo tutaj polecę sobie po kontrolnych, <laughs> nie będę musiała szukać. <laughs> Tutaj mamy T. I tak, tutaj na bank coś pominęłam, bo tutaj nie ma żadnego słowa. Przecież to jest aż niemożliwe. Mm-hmm. Jest jedno słowo. Dobra, nie będę szukać. Koniec tego szukania tych słów. <laughs> Dobra, tutaj szukamy T. Boże, jaki ja mam głupi śmiech, ale nie umiem się go odzwyczaić. Tutaj mamy jedno słowo, ekstra, ekstra, ekstra. Tutaj mamy T. I tu, i tu, i tu. No i co? Już się łapię na tym, że szukam. Nie będę szukać. Tutaj mamy dwa, tutaj jedno, tutaj jedno, cztery słowa na tej. Sprawdzimy sobie po prostu po kontrolnych. Tutaj mamy U, a tutaj mamy R. O, nie widzieliście U R. Yy, dlatego, dlatego tak, nie koniec szukania słów nigdy. Teraz sobie weźmiemy może ten y, Neon Cash. Dlaczego nie?
O. I tutaj szukamy osiemnaście, dwadzieścia trzy, czternaście, trzydzieści cztery albo pliku, który nie mnoży wygranej. O. O, dobra, dało się. I tak, dwadzieścia siedem, sześć, trzydzieści dwa, dwadzieścia cztery, siedemnaście nie mamy. I tak, osiemnaście, no jest wygrana, zobaczcie, widzicie? <laughs> Zobaczcie, widzicie? Jest osiemnaście, pod osiemnastką mamy piątkę, super. dziewiętnaście nie było, trzydzieści trzy, trzynaście i dwadzieścia dziewięć nie było. Czyli mamy kolejną wygraną. Super, super, bardzo dziękuję. Gdzie to odkładać? Tutaj na tą stronę. Teraz Green Money, czy tam Money, no kto jak mówi, tak se chce. Niech mówi każdy tak jak chce. Numerek czterdziesty, tutaj ewentualnie szukamy worka i znajdujemy, a worek nam też nic nie mnoży. Czy ja miałam tutaj jakąś wygraną? Chyba nie. Może coś miałam. Dobra, może znajdziemy worek, byłoby miło. O, i tutaj znowu szukamy, zobaczcie, osiemnastkę na pierwszym miejscu. Yy, osiemnaście, osiem, dwadzieścia cztery i trzydzieści. Dobra. Przepraszam, że tak szybko drapię, ale tak mi wygodniej będzie tym drapakiem. Yy, tutaj nic nie mam, jakbym coś pominęła, to wiecie, w komentarzu mi napiszcie. Ja taka szybka, o, tutaj już od razu z wygranymi. <laughs> Ale też nic nie ma. I ostatni rządek. E, trójki nie ma, trzydzieści sześć, trzydzieści jeden, dwadzieścia trzy i sześć. No nie ma, dobra. Będę drapać po może kontrolnych. A E, E A D, dobra. Odkładamy pustaczka na tą stronę. Teraz y, znowu weźmy sobie non-cash z numerkiem czterdziestym. Jest, tamten był z numerkiem pięćdziesiątym. I tutaj szukamy co? trzydzieści dwa, siedem, dwanaście i dwadzieścia trzy. O. dwadzieścia dwa, trzydzieści jeden. Yy, tutaj nie mamy. I tutaj mamy tak sześć, trzydzieści trzy, trzydzieści pięć, dwanaście i dziewięć, więc tutaj również nie mamy. Jakieś kontrolne. No, B B B, czyli coś tutaj jest. Mm. A, dwanaście, no. <laughs> Przepraszam. Dobrze, że drapnęłam tą kontrolną. Także tutaj mamy dwunasteczkę, bardzo fajnie, kolejna wygrana. To ten neon, zobaczcie, obydwa wygrane. Wiecie co? Ja to, tak, tutaj też jest B. Dobra, tak już dla pewności chciałam zobaczyć. Teraz sobie, ale tu jest syfków, brudków, teraz sobie weźmiemy trzydzieści sześć numer, ekstra linię. E, no tak średnio widać przy tym świetle, ale to nic, ale to nic. E, tutaj tak, diamencik. To tak obserwować, żebyście na pewno wszystko widzieli. O matko, czytałam książkę, że wam opowiedzieć. Zapomniałam kompletnie. Ostatnio się zastanawiałam, jak można czytać książkę, tam przypuśćmy, no dwa dni, tak jak ja czytałam, i opowiedzieć ją w dwie minuty, tak jak ja opowiadam wam w tym. No przecież to jest takie smutne. No, ale myślę, że yy, nie będę wam opowiadać. Nie, bo nie.
Może, może innym razem. Bo tutaj zaraz coś pogubię. O, dobrze jestem. No, a, a ten. A już nie chcę nic pogubić. Gwiazdeczka. <clears throat> Oj. Dopiero musiałam zatrzymać, żeby odkasznąć, a już mnie coś tutaj drapie. A to chyba przez pogodę. No, jest taka pogoda, że dajcie spokój. I tak, u mnie w pracy na przykład w środku było gorąco. Strasznie gorąco. Na dwór się wyszło, było zimno. I jakby o co chodzi? O, widzicie, balonów będziemy szukać. Jak będą balony, to będzie wygrana. Jak nie będzie balonów, nie będzie wygrany. Jak będzie podkowa, będzie wygrana. Jak nie będzie podkowy, nie będzie wygrany. Super. Dalej mamy okulary, um, których nie ma. Fajnie, fajnie, kurczę, że jakąś wymiankę mam. Fajnie, ja to się cieszę. <laughs> Mega się cieszę, bo ja lubię takie wymianki sobie robić z ludźmi. Tutaj jeszcze krabik. Dalej szukamy klucza. Może to trochę oddalę, bo ja nie wiem, czy ja... O, tak przynajmniej będziecie wszystko widzieć. Ekstra. Klucza nie widzę. Mamy kości. Kości są tutaj, tutaj. Mm, już dwa symbole do końca. Mamy ptaka. Ptaka mamy tutaj, tutaj. O, o. <laughs> Pustaka mamy. I mm, leżak. Dobra. Po kontrolnych sobie przejedziemy. T Y. O, strasznie, zobaczcie, strasznie dużo się tego robi od tych zdrapek. T Y, nic nie szkodzi. Teraz pięćset tysięcy w banku z numerkiem dwudziestym trzecim. Te starsze zdrapki mają to do siebie, że większe prawdopodobieństwo jest... Mm. No nie. Nie patrzcie się na kontrolne. <laughs> Większe prawdopodobieństwo jest trafienia jeszcze setki, bo w tych nowych to już nie ma. trzydzieści dwa, jeden, dwadzieścia trzy, dziewiętnaście i osiemnaście szukamy. A mamy tak, trzydzieści trzy, dwadzieścia dziewięć, cztery, trzydzieści sześć i dwadzieścia sześć. Tutaj nie ma. czternaście, trzydzieści siedem, dwadzieścia jeden, dwa i szesnaście również brak. siedemnaście, trzynaście, dwa, dwadzieścia osiem, siedem i czterdzieści również nie ma. Oj, oj, oj. dziewięć, dwadzieścia pięć, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia cztery i trzydzieści cztery nie ma. Już mi się zdrapały kontrolne, że są różne. <laughs> Także wiedziałam. No ale to nic, to nic, to nic, to nic. Co my tu jeszcze mamy? A mamy ostatnią zdrapeczkę. O, jak szybko poszło. Wow, a nie, osiemnaście minut nagrywam. To nie szybko, wow. <laughs> Dobra, yy, z numerkiem dwudziestym drugim. Linie niebieskie. U nas już nie ma żółtych, są tylko niebieskie, więc fajnie. Yy, te żółte to już się wszystkim przejadły. Mm, ale tak, słoneczka to ja tutaj nie widzę. Mhm. Rolki.
<laughs> Też nie widzę. Chyba że ślepa jestem. E, parasolka. Też nie ma. E, leżak. Leżak gdzieś widziałam. O, w żółtej mamy leżak. Tutaj też. Mhm. I tutaj nawet dwa. Dobra, ruszyło coś. Kolejny symbol to diamencik. E, tutaj mamy, tutaj również mamy. Aha. Leżak się zgubił. Dalej mamy piłkę. Jak ludzie mogą tą stroną drapać, to ja nie rozumiem. Ale i tak wygodniej niż tą, bo tą bym za bardzo ruszała, no nie? Um, muszę znaleźć koniecznie mój drapak. Dobra, podkowa następnie. Podkowa, podkowa. No piłki nigdzie nie widziałam. Okej. Kwiatuszek od góry jest. Mhm. Dobra. Kolejny symbol to balony. Zobaczymy sobie teraz od dołu. Tutaj mamy. O, tutaj też. <clears throat> Tutaj. Najwyżej już nie widać. Kolejny symbol to arbuzik. W różowej mamy. No ale wyżej już nie. Kolejny symbol to klucz. Na samym dole mamy tu, tu. No i wyżej już nie. Podkowa teraz znowu od dołu, bo tak będzie chyba wygodniej. Co powiedziałam? Podkowa? Tęcza. Tęcza, tęcza. Dobra, ostatni symbol to moneta. Monetę mamy tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Także te linie również są puste. H P L, tak jest. Ale to nic, mówię, nic, nic się nie dzieje. Tutaj mamy tak, krzyżówka X X L. Krzyżówka po prostu, ona to już ma to do siebie, że ona tak lubi zaskoczyć pustakiem. <laughs> Tutaj mamy przegrane zdrapeczki, tutaj mamy obydwie I Love Neon Cash dały po pięć złotych wygranej i jednego pewniaczka Gosia wsadziła, linię też z piątką, czyli tutaj na pięćdziesiąt złotych mam piętnaście. Bardzo, bardzo się cieszę, jakby nie było, na pomnożenie jest. Także Gosiu, bardzo, bardzo, bardzo Ci dziękuję. Yy, Jeszcze raz przypomnę, to co najważniejsze, serdecznie zapraszam na kanał Zdrapki Moni. Jest tam, yy, zbiera się tam właśnie na konkurs na paczkę X X L-ki, krzyżówki. Ja wiem, jak ręce bolą, jak w oczach się mieni, jak się drapie tyle sztuk krzyżówek. Także Monia, polecam. <laughs> I trzymam kciuki, żebyś zebrała wszystkich. I co? No i jeżeli macie chęć, to zajrzyjcie do mnie na społeczność. Ostatnie piętnaście kopert dla tych, którzy jeszcze nie brali udziału. Dorobiłam, jeżeli zajdą wszystkie piętnaście, to te dwa szczęśliwe trafy będą. Jeżeli nie zejdzie, Nie zejdą piętnaście, to po prostu, yy, wiecie, no nie wiem jeszcze, jak mam się do tego odnieść. Myślę, że za dziesięć kopert będzie jeden traf, a za mniej niż dziesięć to będzie zero. Może za pięć kopert będzie jeden, jak nie zejdą. Nie wiem. Jeszcze nie, na tą chwilę jeszcze nie wiem, ale myślę, że zejdą, bo tam jest tylko piętnaście kopert. Dzisiaj mamy czwarty, a zgłoszenia przyjmuję do ostatniego. Także <laughs> do ostatniego maja, więc jest tyle czasu, że piętnaście kopert plus dwa szczęśliwe losy, łącznie będzie czternaście nagród, no to będzie mega ogromny konkurs. Także ja już się jaram, abym, wiecie, chcę się w czasie wyrobić. Muszę tak sobie kalkulować, żeby po prostu wyrobić się w czasie, bo tak jak pisałam, no zaczynamy pierwszego czerwca, lecimy przez cały czerwiec, z tym, że szesnastego, siedemnastego, osiemnastego czerwca nie będzie odcinków yy, z, no, no z tym konkursem. Dlatego wiecie, wcześniej już was, u Was uprzedziłam. No i niebawem, no nie mam premiery, bo zapomniałam o niej, także wybaczcie, krzyżówki za trzy wiem, że miało być. No i niebawem zapraszam Was już na konkurs z całymi paczkami, pięćset tysięcy w banku i Zodiak. Yy, także Zodiaka chyba jeszcze zostało trzy zdrapki yy, wolne, jak się nie mylę. No to też jest na społeczności. Także dziękuję Wam za obecność, za wytrwałość yy, i do usłyszenia w kolejnym odcinku na kanale. Buziaczki, pa pa pa!